Cześć, jestem Samik, a to jest Inscryption. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, kontynuując naszą przygodę. I zobaczmy, na czym to się skończyło. Na tym, że se zginąłem. Czyli tak. Robimy... Zginąłem? Nie, nie, nie. Albo może tak? No chyba tak. Zobaczmy, co tu mamy, a użyjmy sobie tego. Co to jest w ogóle? Ale nie, ten alfa będzie spoko, więc zróbmy sobie alfę. Jaki my mamy totem? My nie mamy totemu chyba. No, my chyba totemu nie posiadamy. Widzę, że już ząbki podniesione. Okej, my totemu nie posiadamy, więc sobie pójdziemy przez totem. I tak nie mamy dużo kart, więc myślę, że ogniska nie ma co robić zbytnio, no ale zobaczymy. Nieskończone poświęcenie. Ajajajajaj. No, niby spoko, ale coś na wilkowate takie. No ale nieskończone wiewiórki, to będę mógł w nieskończoność wiewiórę poświęcać jedną. No nie chcę czegoś takiego. Ona będzie wskakiwać, maskować. No słabe, słabe te totemy. Dobra, weźmy sobie to, może w tym odcinku sobie pociśniemy z jakimiś wilkowatymi kartami. Je zboostujemy sobie. No a na razie zwykła. No, spotykamy się znowu, się każdy przywitał, pięknie, ładnie. Dobra, możemy sobie naprzeciwko niego dać coś. Tylko że to... Dobra, wiecie co? Jak... Nie, nie, nie. Nie, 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 nie możemy tak zrobić. Musimy zrobić tak, że on zaatakuje, przejdzie, wtedy nasz wilk go zabije. A on wali tylko za jeden, więc nasz wilk przeżyje. Mi się wydaje, że tak to będzie najlepiej rozegrać. Dokładnie tak. I teraz sobie dobierzemy wiewióra, położymy go, weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie Stinkbaga, ok, i walimy obrażenia ładnie. On tylko za jeden, to tam nie robi różnicy. Dobierzemy sobie kartę, czemu nie? I możemy zrobić tak, że poświęcimy żabulca, położymy to tutaj, żeby on nam tutaj nie bił i dobijamy go ładnie, pięknie. Okej. Coś takiego, nie, więcej kart chcę. Ja chcę więcej kart, bo nie mam zbytnio na czym operować.
Lustro. Próbujemy czy nie próbujemy? Chociaż mamy ten obraz do zrobienia. No dobra, spróbujemy ten obraz zrobić. Zobaczymy, czy coś ciekawego, nowego dostaniemy może. A na razie to lecimy dalej, ładnie, pięknie. Tak, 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 wszystko jest jasne. No, ty będziesz odbijać atak, tutaj będą więcej warte te wiewiórki, okej. To ja chcę to i to. No i pięknie. Tak to możemy grać, no oczywiście, że tak. Give me that. Okej, zwykła walka. Dokładnie. I będziemy mogli grać czym tylko sobie zapragniemy. Teraz tak, nasz stołdzik wali za jeden. To on go wykończy, przyjmie od niego jedno obrażenie. Okej, okej. No i lecimy. <clears throat> Okej. Dobierzemy sobie kartę, zobaczymy, co tam dostaniemy ciekawego. Ty też walisz za jeden, to tam mi nie szkodzisz zbytnio. To sobie postawimy tutaj i teraz właśnie. Aj, nie mam kości, okej. To ciebie postawimy tutaj. Ciebie postawimy tutaj i na razie zostawimy to tak, jak jest. O teraz tak, on mu podniesie, ale ten go obniży, czyli wychodzi na 0. Dokładnie tak to poszło. Tego walimy tutaj. Musimy tą alfę sobie wykończyć ładnie, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. I teraz mamy kości. Może coś za kości dostaniemy ciekawego. Nie. Niestety nie. Ale wiecie, co zrobię? O nie, bo jeszcze to muszę poświęcić. Ale źle. A nie, udało się mimo wszystko, patrzcie. Było. Okej. No to dobra, no to jak się udało, to się udało. Mam te dwie karty postawione i świetnie. To zobaczmy, co dostaniemy tutaj. Świeczka. Okej. I co? Ja to mogę sobie normalnie zebrać? Tak, mogę sobie zebrać. Okej. Będziemy mieli 3. Ha, myślisz, że moje umiejętności, myślisz, że twoje umiejętności będą zamaskowane przez to? Oszustwo?
Jak mam wierzyć, że ty naprawdę na tym skorzystasz? No zobaczymy, zobaczymy. No i dobra. <laughs> No nie jestem jakoś super bogaty. <laughs> Nie ma co oszukiwać, ale tak, weźmiemy sobie to. Możemy? A może dasz mi? Nie chcę dać. Dobra, to zgarniemy te dwie skóry i będzie też spoko. Zawsze coś dostaniemy ciekawego. I teraz tak, tutaj pójdziemy przez rzeczy. My rzeczy mamy jakieś tam, więc myślę, że sobie podniesiemy kartę. Podniesiemy sobie chyba tego wilka. Moc, okej, jest moc, jest moc, jest moc. Co ja bym chciał tutaj podnieść? Może tego? Ten jest spoko. Nie, dobra, weźmiemy stołdzika naszego, zboostujemy. Okej. No, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze raz. Dwa razy? Jeszcze raz. No pewnie. Okej. Trochę nie zrozumiałem zasad tego. Okej. No spoko, spoko. No cóż, czasami się zdobywa, a czasami się traci. I tak jest. Ech. No nie, bo on mi wykończy. Tutaj miał iść z... Ale mnie to wybiło z rytmu teraz. Kurde. Dobra. Muszę się skupić, bo robię takie gafy, że ja zaraz tu odpadnę. Dobra, Stigmaga będę mógł zagrać. Ten za 4. Dobra, zagramy tak. Polecimy. On mi tutaj trochę dobije, to mnie tam nie rusza. Okej, i teraz tak, jak weźmiemy sobie to, alfa zwiększy tamtemu, a alfa przeżyje raczej. Więc robimy tak. Ptaszor uderzy nad alfą, więc to jest spoko dla mnie. I... Nie, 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 ja chcę bić obrażenia.
Robimy wiewiórkę, dajemy tego. Okej. I teraz tak, będziemy mogli mu go ładnie wykończyć. Jak to się uda oczywiście. Ale na razie niech on tak sobie trochę tankuje te obrażenia. Mamy to i teraz coś mocnego. O. Niech se będzie. I teraz tak. Okej. Dostanę coś mocniejszego? Oczywiście. Nie mam mocnych kart. Ale dobra, trochę tutaj dobiliśmy, także będzie dla ziomeczka od skór. A teraz sobie dobierzmy kartę, zobaczmy, co tutaj w ogóle dostaniemy. Tego będziemy mogli złączyć. No sobie wezmę. Też jest spoko. I teraz tak. Skupmy się na tych zasadach. Czy to znowu będzie na zasadzie, że... Okej. No dobra. No dobra. Okej. Jeszcze raz. I zabieramy go. I zabieramy go. Zabieramy go, nie ma co. Dwa razy się udało, nie ma co dalej ryzykować. To już naprawdę jest mocna karta. Jedyna nasza mocna karta. Więc musimy uważać. Tak, zabieraj sobie jedno życie i tak jestem. Jaki parszywiec z niego. No on sobie teraz robi ze mnie jaja. Dobra, dawaj wiewióra. I teraz tak. Mulik nie wali nic, więc my sobie postawimy go tutaj. Mulik nie wali nic. Mamy jakąś mocną kartę. Oczywiście, że nie mamy mocnej karty. Na razie sobie zagramy. Na razie sobie zagramy. I teraz tak, dobierzmy coś. O, hej, hej, hej. To teraz wiecie, co zrobię? Zrobię tak. Tego zagram tutaj. Ten sobie tutaj wykończy kojota. Kojot go wykończy. My jeszcze możemy... A, muszę najpierw dobrać. Dobra, wiewiórkę sobie dobiorę, bo nie będę miał jak zagrać. A na razie sobie kompletujmy kości. Tak. Im więcej kości, tym lepiej dla nas. Tutaj dostajemy całkiem fajne rzeczy. Więc spoko. Dobierzemy sobie jeszcze raz. No, spoko, spoko. Ty walisz po jednym. Czy ja mam coś mocniejszego? Co to jest? To jest też takie... Dobra. Spróbujmy tym zagrać. Gdzie my mamy wiewiórki? Tutaj. I spróbujmy zagrać... No, dawaj. Oto. 7! Nie. Nie.
Ale 2, 6, 7. Aha, czyli on zbiera wszystkich kart obrażenia. Ale to jest potężne. No naprawdę to jest cholernie potężna karta. Wow. Dobra, pieseł. To my teraz sobie pozbieramy wiewiórki, żebyśmy mogli na fulla zagrać. Pies niech sobie tutaj to wykończy. Spoko, spoko. My się tam nie boimy. I teraz tak, pies wali za 3. To my muszę kartę dobrać, dobra, to dobierzemy sobie kartę. Zagramy sobie wiewiórkę. Zagramy sobie, gdzie on jest? Tego jego mościa. On walnie czyste obrażenia. W lewo, w prawo. Pies go wykończy na jednego strzała. To się wyzeruje do jednego. A nie, bo on dwa, a źle spojrzałem. No ale dobra, i tak jest dobrze. Dobierzmy sobie wszystkie karty, jakie posiadamy. On niech sobie tutaj bije. Okej, i teraz możemy zacząć prawdziwą grę, czyli muszę dobrać, to dobierzmy sobie to. I teraz tak, postawmy sobie alfę w tym miejscu. Na tamtego postawmy sobie jego, bo on i tak prawdopodobnie zginie. Więc zróbmy tak i wygraliśmy to. Pięknie. Czysty winek. Szybko poszło. Dostajemy z powrotem życia. Zobaczmy nasze nagrody. No i pokaż, co my tutaj dostaniemy. Nothing special. Okej, okej. Ten szczur jest spoko. Tylko... Na ile ten szczur będzie przydatny? Ile będzie przydatny? Nie, weźmiemy sobie taką jedną czyściutką kartę, bo czasami no przydaje się takie za nic, żeby coś postawić. No dobrze, to teraz tak, kart mamy sporo, więc sobie pójdziemy na to, zobaczymy, co to ciekawego takiego jest, bo już naprawdę nie pamiętam. Okej. A, wymiana za karty i świetnie. To teraz zobaczmy. Nieskończone poświęcenia, nie jest mi to potrzebne. To mi nie jest potrzebne. To też mi nie jest potrzebne. Ten zwiększa o 1, jak go powiększę, zboostuję po złączeniu. Dobra, wiecie co? Będziemy próbowali złączyć ze sobą.
O kurde, dobra, ja chcę grizzly. Mam wiewiórki, które pozwolą mi używać tego grizzly. Dobra. Rzeczy jakieś. A to co to było? Aj, nie pamiętam, co to było. Ale czy ja będę chciał iść tutaj? Tutaj od niego dostaniemy ten. To nie, muszę iść tutaj. Wolę iść tutaj, bo wolę dostać ten. Dobra. To mi niepotrzebne, to też mi niepotrzebne. To się przyda, oczywiście. I teraz sobie pójdziemy tutaj, bo ja chcę do skór się dostać. Więcej skór bym chciał. I teraz tak, zobaczmy, co on postawił. Bullfroga, spoko. No spoko w sumie, nie? Niech se stawia, czemu nie? My zagramy tak, że postawimy sobie tego tutaj. Tutaj zagramy. Mhm. I teraz tak, weźmiemy sobie wiewiórę, położymy tu i teraz postawimy mu kontrę tego samego. I nasz go wykończy, ten sobie będzie grał na razie. I teraz pytanie, czy on go zabije. Zabija go jednym ciosem, bez względu na to, ile życia ma. Ajajaj. No, nie jest dobrze. Dobra, wykończ go. I ty, no jesteś niefajny, bardzo niefajny. <laughs> No, mogę to przegrać. Mogę to przegrać. Weźmy sobie wiewiórkę. No niestety mam tylko 3. No dobra, na razie sobie zagrajmy. On go nie zaatakuje, więc go nie wykończy, ale oni dużo biją. Bardzo dużo. Okej. Patrzcie, co się teraz stanie. Cyk. Cyk. No i on jest biedny. On jest... Nie! Głupio. Głupio zrobiłem. Tutaj będzie grzybek. Dobra. Idealnie. O, idealnie. Dobra, co ja bym chciał dostać? Coraz droższe masz, ej. Nie fajnie, nie fajnie z twojej strony, że coraz wyższe masz ceny. Nie podoba mi się twoje postępowanie. Zmień się, chłopie. No i doktorek szalony. Patrzcie, co ja teraz robię, bo ja już wiem, co ja zrobię. No oczywiście, że to. No oczywiście, że tak. No jakże nie? Pewnie, że tak. <laughs> Jeszcze jak go zboostujemy pod życie, żeby on był tanki. O Boże, i jest płomień. Idziemy na płomień. Idziemy na płomień. Znowu mamy dobre rzeczy. Tylko musimy to dobrze wykorzystać. Jak ty działasz?
Za tyle będziesz bił, ile jest mrówek. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale zobaczymy sobie. Więc tak, ty możesz tego wykończyć. Ty jesteś spoko, tanki, to cię damy tutaj. Chociaż mogłem go dać na prawo, tutaj dać tego alf. Ja się cieszę. Nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło, ale ja się cieszę. Dobra, ty będziesz osłabiał przeciwników i będziesz taki mały tank. Dobra, ciebie wezmę. Myślę, że możesz mi się przydać. I teraz tak, życie, proszę życie. Życie. Znowu atak. I kogo ja mam tutaj dać pod atak? Grizzly, na jak go stracę? Dobra, spróbujmy go podnieść pod atak. Zróbmy to dwa razy. Dobra, mam przeczucie, że to będzie błąd. Ej, udało się. Dobra, zabieram go, zabieram go, zabieram go, zabieram go, zabieram go. O tak, dobra, szybko, lecimy dalej. Tam znowu będzie doktorek. Kurde, coraz cięższe wybory, bo coraz dużo fajnych rzeczy można dostać. Dobra, żabulec wali za jeden. Ty jesteś... Aha, osłabisz go. Hej, no czy ja znowu to zrobię? One shoot? Nie. Tak, zrobię to. <laughs> I jeszcze ile dostanę? Jezu. I cyk. A trzy tylko, dobra, bo tam żabulec był. No dobra. Teraz tak, dobieramy sobie karciochy. I teraz coś fajnego bym chciał. Żabę, żeby zwiększyć. No nie, moja ma dużo ataku. Ja nie wiem, czy to się połączy ze sobą. Coś lepszego. Okej, nie mamy żadnego wilka. On też jest fajny. Więc sobie wilka weźmiemy. I teraz tak, totem mam mocny. Przerzucania sigila nie chcę. To jest najlepsze. To jest najlepsze, co może być. No, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Okej. Look away. Dobrze, nie będę patrzył. Ach, dobra. Żyjesz tam, żółwiku wodny? Jeny, ale my potwory tworzymy w tym odcinku, naprawdę. Takie potwory tworzymy. I teraz, żeby głupio nie przegrać, bo się naprawdę wkurzę. Dobra. Teraz pełen fokus. Pełen fokus. Dobra, skup się, Samik. Dasz radę. Dobra. Ty jesteś spoko. I teraz zobaczmy. On się chowa, więc nie dostanie obrażeń, a mi nabija. <laughs> Czy ty będziesz chciał mi zabrać kartę? Chyba tak. Chyba będziesz chciał. To ja cię zrobię w ciula. I po prostu to wygram. Dokładnie, ej, nawet nie wiedziałem. Ja chciałem zrobić tak, że postawić mocne karty. Później jak on wypchnie tamtego Kingfishera, to chciałem walnąć mu wiewiórkę, żeby on wypchnął z powrotem tego Kingfishera. No ale jak widzicie, poszło znacznie, znacznie lepiej niż przypuszczałem. I teraz tak. Rozumiem, że my możemy wykończyć tą grę całkowicie, a raczej tego typa całkowicie. No i tak. Tu dostałeś obrażenia. Twoje rekiny się schowają, więc ja będę mógł znowu wbić czysty damage, tylko nie mam czym. No ale te karty wystarczą w zupełności. No ej, stworzyliśmy najlepszą talię w grze. Mamy najlepsze karty w grze. No naprawdę. Takie potwory stworzyliśmy. Dobra. Ale jestem naładowany. Ej. Kurde, ale on kosztuje 4, to bym musiał coś jeszcze poświęcić, ale jest zarąbiście mocny. Dobra, przyda się taka karta, przyda się. A Anglera mamy załatwionego. Pozwól, że spojrzę. Jesteśmy znowu na mapie zimowej. Dobra, moi drodzy, tutaj zakończymy. Zrobiliśmy speedrun dwóch bossów. Dwóch bossów. Z jednym małym potknięciem, bo trochę źle spojrzałem, a w zasadzie w ogóle nie spojrzałem, za co przepraszam. Ale myślę, że cała reszta zrekompensowała wam to jedno moje potknięcie. Ten odcinek uważam do tej pory za najlepszy, jaki tylko udało mi się nagrać. Także co, dzięki serdeczne za oglądanie. Jutro będzie The Forest. I jutro też postaram się wrzucić jeden odcinek z Robloxa 99 nocy w lesie. Także jutro mamy aż dwa filmy. Przy piątku. No. Dobra, to co, trzymajcie się. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, żeby was nic nie ominęło. I co? Dzięki serdeczne za oglądanie. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!